Cześć! Dzisiejszy film to będzie relacja z małej wycieczki w góry z rodziną i znajomymi. Zapraszam. Właśnie zaparkowaliśmy. Michała znacie z moich poprzednich filmów.
Siema.
A idziemy z Michałem zapłacić za nasze miejsca postojowe. Noc na tym kempingu kosztuje 18 baksów. Także idziemy zabulić, kupić coś.
Czyli tanio.
Czyli tanio. Normalnie kosztują takie kempingi w okolicach 30-40 dolarów. Więc te 18 baksów jest super. Zostawiliśmy żonę na kempingu, robią nam żarcie, robią to, co należy do żon, czyli szykują nam browara, szykują nam jedzenie, będzie wszystko gotowe, <laughs> jak wrócimy, a my idziemy opłacić, kupić drewno, bo oczywiście w Ameryce trzeba do lasu wozić drewno albo kupić na miejscu, więc idziemy kupić drewno, bo nie mieliśmy w domu.
Znaczy, nawet nie wiem, czy to jest zakaz zbierania?
To jest zakaz zbierania w tej okolicy, więc trzeba przywieźć drzewo do lasu. Dobra, idziemy dalej. Wiecie, po czym poznać, że jesteśmy w Kalifornii? Po tym, że nawet na sznurku tutaj oszczędzają. Zobaczcie, jaki krótki sznurek do długopisu.
Dokładnie. Ufają, że zapłacisz.
Tak, ale nie ufają, że zabierzesz dokładnie ołówka czy tam długopisu.
Nie podpierdolisz. Czyli dziewiątka, tak?
Płacimy właśnie z Michałem, to jest taka samoobsługowa stacja. Wypełnia się takie papiery, czyli jakąś tam kopertę, pisze się datę przybycia, datę odjazdu. To się przypina na słupku przy twoim campsite, a kopertę z kasą wrzuca się tutaj i jest opłacone, gotowe. Już tak to wygląda. Widzieliście ceny. 18 baksów za RV albo za namiot, za sam namiot 12, a za dodatkowy samochód 5 baksów.
Kurwa, nie pamiętam moich blach.
Także tyle. Michał oczywiście jak zwykle skleroza nie boli, ale dokucza. <laughs>
Źródło zasilania tutaj.
Mamy dwie przyczepy, to jest tą, którą ja wypożyczyłem, i to jest Michała jego własna przyczepa. Są prawie identyczne, w środku mają taki sam układ łóżek i wszystkiego innego. Michała jest o chyba dwie stopy węższa od tej, to jest trochę inny model.
Dwie stopy węższa, no.
A mamy zasilanie jakby co, czyli generator, który produkuje normalny prąd, czyli 110, to jest ta, no nie jest.
No ale to już jest ostateczność, bo on cichy nie jest.
A tu jest ładowanie baterii, to są akumulatory, które zasilają przyczepę i to jest Michała, pożyczył mi ładowanie słoneczne. No i one w parę godzin te dwa akumulatory naładują. A pokażę Wam, jak przegląda w środku.
Chcesz minutkę, Maciek?
Nie, dzięki. A, to nasz campground. Tutaj jest miejsce na żarcie, bo w nocy przychodzą misie i wszystko musi być zamknięte w takich specjalnych szafkach antymisiowych. Miejsce na ognisko oczywiście jest, wraz z przypomnieniem, żeby uważać.
He knows this.
Dzieciarnia się już bawi, jest oczywiście, jakby ktoś chciał, grill, a to jest przyczepa w środku. Tutaj jest jedno podwójne łóżko dla mnie i dla żony. Tu jest stolik, który też można złożyć i będzie z niego łóżko. Tu są dwa łóżka dla dzieciaków. No i jest kibel, do którego właśnie nalałem wody. Czyli jest kibel i jest prysznic. Oczywiście jest też kuchenka, jest lodówka, zlew, mikrofala. I tak będziemy sobie tutaj przez parę dni koczowali w pięknym stylu. Połazimy po górach, połazimy po okolicy. Także zostańcie z nami, oglądajcie film, bo będzie, mam nadzieję, fajnie. W Ameryce nastały ciężkie czasy. Suchy chleb się wcina. Ale domowej produkcji, więc dobry.
Pieczony w domu.
Chlebek pierwsza klasa. Idziemy na wycieczkę, a przy okazji pokażę Wam jedną z moich ulubionych przyczep z tyłu, to jest Airstream. Taka klasyczna amerykańska przyczepa.
W wersji bączek.
W wersji bączek, czyli ktoś puścił bąka w puszkę po Coca-Coli i takie coś wyszło.
Ile to ma? 12 stóp długości może?
Ale to są bardzo fajne przyczepy, bardzo drogie.
Widziałeś jaki bączek?
Klasyczne amerykańskie Airstreamy. Są w różnej wielkości, to jest najmniejszy, a są takie do pełnej, naprawdę dużej, wielkiej długości z jakimiś tam slide-outami, czyli jest takie rozsuwane, ale przyczepy są mega naprawdę, te Airstreamy.
Do you want to lower your seat maybe? It is?
A my idziemy sobie na spacer z ekipą gdzieś tam w góry, także zapraszam.
The low gear on too. Oh yeah, you own the low gear. You're right. Jest title.
Taka ciekawostka, jesteśmy na polu do golfa frisbee, jak się nazywa?
Frisbee? Coś takiego. Golf discs, whatever.
Disc golf, czyli rzuca się talerzami. A nie wiem, czy to widać, ale tam jest flaga między drzewami, tam daleko jest flaga pomarańczowa.
Gdzie on ma? Gdzie?
Tam na wprost jest jedna, a tam dalej jest druga.
A, widzę teraz, drzewo mi zasłoniło.
No, i teoretycznie, żeby trafić do tego kosza, to jest par 3, czyli 3 razy trzeba rzucić dyskiem i wtedy się trafia w ten kosz podobno.
Can you imagine <laughs> making it over there?
No.
Uf. No ale za jednym razem nie ma po co, nie?
Tutaj tu można powiesić sobie swoje dyski, a pokażę wam, jak wygląda sam kosz, do którego się powinno trafić tym dyskiem, bo to był numer 14, czyli 14 dołek w golfie, albo kosz w golfie tym dyskowym. A pokażę wam sam kosz, bo to jest takie dość ciekawe. Nie wiem, czy to macie w Europie taką grę. Wiem, że golfowe pola są, ale nie wiem, czy są pola do dysk golfa.
Tutaj jest kosz poprzedniego dołka, czyli dołka numer 13. Gdzie jest flaga. I trafienie polega na tym, że gdy dysk rzucony, czyli frisbee, trafi w te łańcuchy, to po prostu wpada tutaj do tego kosza i w ten oto sposób zalicza się trafienie. A rzuca się gdzieś tam stamtąd, chyba z góry samej. Także będąc na polu tym naszym kempingowym, można spędzić czas grając w dysk golfa. Mieliśmy z Michałem ambicje, żeby wejść na szczyt, a weszliśmy na pierwszy. Okazał się fałszywym szczytem, a niestety kończą nam się
Chęci.
chęci po pierwsze, a po drugie kończy nam się piwo, więc czas wracać do bazy po zapasy.
I piwo się kończy.
Ale takie macie widoczki z okolicy.
Tam fajny widok, ta góra, no.
Jesteśmy tuż za granicą Kalifornii i Nevady, po stronie Kalifornii, w górach Sierra Nevada. Jeszcze raz panoramka dla Was specjalnie. Michał, zamachaj Państwu.
Done.
I widzicie, pogoda nam dzisiaj dopisuje. Wczoraj było strasznie zimno, wiał wiatr. Mieliśmy obawę, że nie będzie można palić ognisk na kempie. Na szczęście dzisiaj się poprawiło. Ogniska można palić.
No niby nie można.
Więc niby nie można, ale camp host, czyli gość, który się zajmuje kempingiem, powiedział nam, że możemy, że nam ufa,
I że przed 10 wieczorem musimy zgasić to.
żebyśmy je zgasili przed 10 wieczorem, więc dzieci tak idą spać o 10, więc luzik. Zgasimy i pójdziemy sobie lulu. A tymczasem wracamy do bazy. Bo tak jak mówiłem, skończyły nam się zarówno <laughs> chęci do dalszej podróży, do dalszego łażenia, ale najważniejsze, skończyło nam się piwo, więc to jest tragedia i trzeba coś z tym zrobić. Czas na kolację. Na żeliwną patelnię wjeżdżają steki.
Nancy, you like the steak?
Enjoy your lunch. Dinner.
Yeah. He always does that at dinner.
Yeah. Okay. Is it good?
Yeah.
Mm-hmm.
I do not want this one.
A co byś chciał jeszcze?
I only want this one.
Różowy w środku jest dobrze.
Oh, this one is with real feathers?
Yeah.
Yeah.
Holy crap.
Pro.
Those are the better ones.
Really?
Yeah.
I remember we used to put like a Play-Doh inside, so they were like...
Weight?
Yeah.
It has weight.
On the windy days. <laughs> Two.
One.
One. You need help? You need help?
Jump!
Two.
Zaczynamy kolejny dzień. Niestety od złych wiadomości przyszedł pan zarządca kempingu, powiedział, że nie można mieć już ognisk, bo jest za duży wiatr i jest za sucho, więc dzisiaj będziemy używali tylko gazu. Tymczasem robimy śniadanie. Widzicie jabłko komandosa, pomidorki, tam się smaży kiełbaska, zaraz wlecą jajka i będzie dobry początek dnia.
Mm, mm, mm.
Jest dobrze, idziemy jeść. Tu jest nasz campsite, a tutaj jest prysznic. Mimo tego, że mamy prysznic w przyczepie, to jednak oszczędzamy wodę w zbiornikach i idę pod prysznic tutaj. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Takie prysznice są na wielu, wielu campsite'ach tutaj w Stanach. Tak wygląda prysznic, światło. Tutaj się wrzuca quartersy i za 4, czyli za dolara, ma się 10 minut gorącej wody pod prysznicem. Wpadliśmy zasilić lokalną gospodarkę. Taki oto sklep knajpa. Dzieciaki będą miały lody, my sobie walniemy po browarku. Pokażę Wam miejsce, gdzie można tutaj usiąść.
Still frozen?
Mama, Mama.
Do you want me to eat the mat?
Yeah.
Oh, nie lubi tego?
I'll eat it. It's vanilla under.
Także taka chwila odpoczynku od lasu, nazwijmy to.
There you go. Got it.
<laughs> Trzeba czasami przyjść od cywilizacji. Good?
I want to sit on a chair.
You want to sit next to me?
Lody i piwko. Najlepsza mieszanka.
You want to sit with me?
Zagadka na dzisiaj. Po czym poznać, że dziecku smakują lody? Uwaga, odpowiedź.
I don't like you. Picture camera.
No, you don't?
Yeah.
No nie lubi zdjęć i filmów niestety dziecko, ale widzieliście, <laughs> łatwo poznać, że lody smakowały, prawda?
You good, Connor. Good For you.
Oh my! Get me in!
Dziecko mam.
A, masz szczęście.
I piwo.
No, to ważniejsze niż dziecko, to fakt. I to było na tyle. Koniec naszej trzydniowej wycieczki w las. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jak zwykle łapka w górę albo łapka w dół. Czekam na pytania, komentarze. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.